To, co się tutaj odbywa, odbywa się w ramach trzydziestej piątej rocznicy wprowadzenia stanu wojennego na terenie Polski. Grodków w tym okresie odgrywał bardzo ważną rolę, ponieważ tutaj w Grodkowie znajdował się jeden z wielu obozów internowania. Tutaj niedaleko w zakładzie karnym byli internowani członkowie Solidarności, członkowie opozycji antykomunistycznej. Proszę Państwa, będziemy tutaj przedstawiali rekonstrukcję historyczną stanu wojennego. Na ulicy odbywa się normalny tłum. Oczywiście znajduje się tutaj już koksownik, który był stałym elementem. Przyjeżdża patrol milicyjny, który będzie pilnował tutaj porządku. Patrole milicyjne, patrole już później. Chciałbym też, żebyście Państwo sobie zdawali sprawę z tego, że w stanie wojennym wzywają jakiegoś mężczyznę, który chciał się oddalić z miejsca kontroli. Następuje przeszukanie. Takie przeszukania również miały miejsce. Ja sam byłem wielokrotnie przeszukiwany na ulicach Wrocławia. Oczywiście to, co jest najbardziej poszukiwane, to wszelkie nośniki informacji, kasety magnetofonowe, ulotki, książeczki. Nie tylko ulotki u mężczyzny w kieszeni, ale również, ale również znaleźli informację taką, że ten mężczyzna jest poszukiwany i on zostanie tutaj odwieziony.
Również podejrzana kobieta także będzie zatrzymana. Proszę Państwa, to nie jest zwykłe zatrzymanie. Proszę sobie zdawać sprawę z tego. Ja byłem wtedy w czwartej klasie liceum. Wielu moich kolegów zostało zatrzymanych. Ci koledzy nie zostali dopuszczeni do matury. Ich losy całkowicie w tym momencie się zmieniły. Dla wielu studentów kończyło się to wyrzuceniem z uczelni. Dla wielu pracowników kończyło się zamknięciem ścieżki kariery albo wyrzuceniem z pracy. Takie niewinne zjawisko, jakie Państwo zauważyliście. Ci, którzy uruchomili telefony trzynastego grudnia w niedzielę, mogli usłyszeć ten sygnał.
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu polskiego. Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią. Obywatelki i obywatele, wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Obywatelki i obywatele, tak jak nie ma odwrotu od socjalizmu, tak nie ma powrotu do błędnych metod pracy od sierpnia.
Proszę Państwa, to nie tylko to, że wtedy o dziewiątej rano dzieci nie mogły obejrzeć teleranka. Ci, którzy pamiętają tamte czasy, wiedzą dokładnie, że ten komunikat pojawiał się w telewizji i w radiu przez całą niedzielę i poniedziałek.
Zwracam się do Was jako żołnierz i dobrze.
Komunikat był ponawiany co godzinę. Wtedy tak w zasadzie do końca nie było, co to jest.
Zwracam się do wszystkich obywateli.
Nikt nie wiedział, co to jest stan wojenny.
Nadeszła godzina ciężkiej próby, próbie tej nas troski.
Ten, ten stan wojenny został wprowadzony wbrew wszelkim regułom.
Podejść polskiej
Dlatego też później następowały próby osądzenia tych ludzi, którzy go wprowadzali.
do Was, wobec całego narodu polskiego i wobec całego świata.
Proszę Państwa, przenosimy się tym razem na Śląsk.
Pragnę powtórzyć te nieśmiertelne.
Macie były obstawione już pojazdami. Te pojazdy wtedy tylko stały. To był trzynastego grudnia. Natomiast od czternastego, od poniedziałku następowały po kolei negocjacje i ataki. To będziemy chcieli tutaj przedstawić. Pod zakład pracy wyjeżdżają, podjeżdżają oficerowie Wojska Polskiego. Oni wtedy w miarę się zachowywali. Oni przyjechali tutaj negocjować. Oni chcą, żeby obyło się w miarę możliwości bez rozlewu krwi. Trwają rozmowy. Być może te rozmowy doprowadzą do zakończenia strajku.
Rozejdźcie się do zakładu pracy, wróćcie do swoich maszyn. Nie protestujcie, nie macie za co.
Aczkolwiek trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że praktycznie nigdy to się nie udało.
Wróćcie!
Z tego powodu, że ludzie od półtora roku. Te półtora roku od sierpnia osiemdziesiątego do grudnia osiemdziesiątego pierwszego to był naprawdę okres, kiedy można się było czuć wolnym. Wśród, wśród oficerów znajduje się również sekretarz organizacji partyjnej. On również wzywa do tego, ażeby robotnicy się rozeszli. Zostaje przez robotników wygwizdane.
Puśćcie mnie, porozmawiajmy, dojdziemy do ładu. Porozmawiajmy, chodźcie, porozmawiajcie. Wynoś się, człowieku! Rozwiążmy tę sytuację pokojowo.
Trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że praktycznie każdy zakład pracy miał swoich sekretarzy, miał również swoich współpracowników.
Wróćcie do pracy! Precz z komuną! Wróćcie! Precz z komuną! Wróćcie do pracy, to się źle skończy dla was! Precz z komuną! To się źle skończy!
Na tym, na terenie tego zakładu będzie następował strajk okupacyjny. Ten strajk różne miał oczywiście formy, w wielu zakładach było inaczej. Robotnicy przystępują w tej chwili do budowania barykady, tak jak to się wszystkie, naprzeciwko Fadromy, Hutmenu i praktycznie poniedziałek, wtorek i środa działo to się w ten sposób, że zomo wchodziło, wypierało komitety strajkowe poza miejsce zakładu, albo i nie, następnie wycofywało się, komitety wracały i dalej funkcjonowały. I to miało miejsce przez dwa dni, ale wtedy zapadły decyzje.
Zapadły decyzje już u góry, że nie będą się dalej bawili, że dadzą sygnał taki, ażeby wszyscy przerwali. I to się, proszę Państwa, skończyło i to się ziściło na terenie kopalni Wujek. Albo może tym razem to już nie będą negocjacje.
Przestańcie, to się źle skończy! Wyjdźcie! Wyjdźcie stąd! Precz komuną! Precz komuną! Solidarność! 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 Solidarność!
Wzywam! Wzywam do rozejścia się!
Wysłuchajcie go!
Wzywam do rozejścia się! Idźcie do domu! Został wprowadzony stan wojenny!
Walczymy o wolność!
Tym razem, proszę Państwa, to już nie negocjacje, tylko wezwanie do rozejścia się. I myślę, że będzie to ostatnie wezwanie. Już po nim nikt nie będzie chciał rozmawiać.
Obywatele, rozejdźcie się! Wróćcie do zakładu pracy! Solidarność! Solidarność! Solidarność!
Zmechanizowanych oddziałów Milicji Obywatelskiej. To ci, którzy w mundurach polowych wtedy najczęściej znajdowali się na ulicach. Przed Państwem pojawiają się po kolei samochody. Dla informacji samochód uaz, transporter opancerzony B R D M dwa i Star, który wtedy działał. Ten Star pamięta tamte czasy. Star opuszczają funkcjonariusze zomo. Dla zwykłego to rzadko udawało się zająć teren zakładu. Są kamienie nakręcone. Przed nimi
Wzywam do rozejścia się!
funkcjonariusze już uzbrojeni, można pancernymi.
Wzywam do rozejścia się! Nie! Za Solidarność!
Dochodzi do użycia chemicznych środków bojowych, w tym przypadku świec dymnych, ale również świece łzawiące. To było to, co było najgorsze. Były używane praktycznie wejście na ulicę przez wiele dni było.
Zomo, widząc opór robotników, postanawia, że nie będzie ich atakowało, jest ich za mało. I dlatego też pododdziały zomo w tej chwili zaczynają się wycofywać. Ten pododdział, który tutaj zaatakował pracę, został zniszczony. B D M podjeżdża pod bramę, będzie następowała próba wyłamania bramy. Hydromil, czyli pojazd, który służył wtedy do rozpędzania zamieszek przy użyciu między innymi wody. Zomowcom udało się wywalić bramę. Że w grudniu tych zabitych było kilkudziesięciu tylko na terenie Trójmiasta. W okresie stanu wojennego w samej kopalni Wujek zginęło dziewięciu mężczyzn. Najmłodszy z nich miał dziewiętnaście lat. Najstarszy kilka miesięcy przed emeryturą czterdzieści osiem. W okresie stanu wojennego na terenie Polski zostało zamordowanych ponad sto dwadzieścia osób i to w różny sposób. Niektórzy są pluton specjalny. To ci, którzy mają najbardziej krwawe zadanie. Funkcjonariusze z plutonu specjalnego.
Tym razem była to seria ostrzegawcza, żeby zacząć. A na tym będziemy chcieli zakończyć dzisiejszą rekonstrukcję. Chciałbym, ażebyśmy chwilą ciszy uczcili pamięć tych wszystkich, którzy polegli w okresie stanu wojennego, którzy byli aresztowani i represjonowani. Bardzo proszę o zachowanie chwili ciszy. Dziękuję bardzo. Chciałbym, żebyście Państwo podziękowali, mam nadzieję, brawami tutaj w tym wszystkim, którzy Państwu przedstawili tą właśnie rekonstrukcję. Oczywiście chciałbym, żebyście również podziękowali grodkowskiej młodzieży, która brała udział w niej jako strona cywilna. To ci, którzy byli tam, a oraz ci, którzy brali udział.